Szanowni Państwo, witamy w dzisiejszym spotkaniu. Przypominamy, że wszystkie przejazdy na piłę są surowo zakazane. Prosimy o zajęcie miejsc.
Niezwykle miło jest nam przywitać się z Państwem. Witają Dariusz Szpakowski
i Włodzimierz Szaranowicz.
Zapraszamy. Mamy nadzieję na super spektakl. Mam nadzieję, że nie będą mieli spętanych nóg, grając w roli faworyta. Emocji nie zabraknie. Właśnie rozpoczęła się pierwsza połowa. Nie dograł! Strzela! Zagranie głową? No nie, to nie mogło zaskoczyć bramkarza. Nie musiał się nawet ruszać. Ładne podanie. Jest szansa! Piękna interwencja. No i piłka wyszła poza pole gry. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Udanie. Czy to wykorzysta? No, pewna znakomita interwencja bramkarza. Ależ niesamowity atak obrońcy. Pytanie, gdzie jest obrona? Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze. Karnym rywala.
No, znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał. Mamy przerwę. W pierwszych 45 minutach żadnej z drużyn nie udało się wypracować przewagi.
Co ważne, żaden z zespołów nie potrafił narzucić przeciwnikowi swojego stylu gry.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. No, rozpoczyna się druga połowa. Ciekaw jestem, jak będzie przebiegała. Prowadzenie. Wciąż mamy remis i nie dziwię się decyzji trenera. Postawił na... Śmiała decyzja trenera. Podwójna zmiana. Ładna akcja. Będzie strzelał? Kapitalna obrona.
Gra dziś fantastycznie.
Minimalnie niecelnie.
Zarówno jeden, jak i drugi bramkarz będą zapewne bohaterami dzisiejszego meczu.
Mamy zmianę, słusznie, jest remis w tym spotkaniu. Jest druga połowa. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. No, mają przywilej korzyści. Czy uda się go wykorzystać? Czy to wykorzysta? Przejął piłkę we własnym polu karnym. Że teraz zmienili taktykę na bardziej ofensywną.
Jeżeli myślą o zwycięstwie, tu nie ma na co czekać.
Dobrze, teraz tylko wybić. Sędzia wychwytuje, jest spalony. No, strzela! Nie ma gola.
Obaj bramkarze prezentują dziś najwyższy światowy poziom.
Przechwyt i uderzenie w stronę bramki. Zablokowany strzał. Nie zagrał. 90 minut meczu poza nami. Wciąż remis.